Dzisiaj rozmawiamy z panią Zofią Magulską, która zajmowała się tkactwem. Te dzieła są pani autorstwa. O tej sztuce, ale także o tym, w jaki sposób to działało od tej strony takiej, można powiedzieć, biznesowej czy organizacyjnej w czasach, kiedy istniała Cepelia, będziemy rozmawiali. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Zacznijmy od tego, że tkactwo jest wyjątkową sztuką, którą podziwiamy, ale jednocześnie trudno nam wyobrazić sobie, ile to jest pracy i jak właściwie ta praca wygląda. Jak to się zaczęło u Pani i jakie formy tutaj Panią zafascynowały i, i zachęciły do tego, żeby w to wejść?
Po prostu chodziłam do szkoły tkackiej w Zakopanem imieniem Heleny Modrzejewskiej, skończyłam szkołę i pracowałam w Spółdzielni Rękodzieła Artes w Oliwie. No i tam, tam w szkole też się nauczyłam techniki gobelinowej, kilim, bo to jest podobne, ale to jest co, co innego. I właśnie tu mam na tym zdjęciu, to jest kilim w tej szkole, kilim, dywan i, i gobelin. Gobelin, dywan, kilim i gobelin. To cztery te. I sumak jeszcze na przykład był, bo to taki, taki styl zakopiański jest bardziej, bo tak nigdzie nie widziałam tych sumaków, żeby aż tak tkali. No i przyszłam tu do pracy i pracowałam. Pracowałam na Krośnie ileś tam lat. Później po, Spółdzielnia Rękodzieła Artes Gdańsk-Oliwa, Pelplińska cztery.
W jakim zakładzie?
Coś takiego było. I tam popracowałam sobie, ale później jak poszłam do biura pracować, no to zajęłam się prowadzeniem kursy tkackie w Zakładzie Doskonalenia Zawodowego. Oprócz tego pracowałam normalnie w zakładzie. No popracowałam kilka lat. Tam było takie trzy miesiące, taki kurs po cztery godziny dziennie. No to, to trochę było, bo to cztery razy cztery, szesnaście godzin tygodniowo było. No i a jak po prostu już zrezygnowałam z Wrzeszcza, no to Zakład Doskonalenia Zawodowego z Gdyni się zgłosił i tam jeszcze poprowadziłam dwa, dwa razy. A później dziecko się urodziło, się skończyło. I praca w Artesie i praca właśnie w tych kursach. Ale jak się przeprowadziłam do Redy, to zaczęłam prowadzić tutaj kursy w Moksyrze, tam w Domu Kultury, właśnie też dla dzieci, dla dorosłych, te różne dziewięćdziesiąte, tak.
I to były już lata dziewięćdziesiąte.
Te różne tkaninki, no to tu mam tylko taki o, gobelin, mhm. cieniuteńka wełenka, no i tu drugi też jest taki gobelin. To są technika gobelinowa. Mam jeszcze różne w domu techniki dywanowe, ale nie przynoszę.
Więcej.
To jest fascynujące, ile jest detali, bo wydaje się, że na płótnie malarzowi łatwiej jest oddać to wszystko, bo te farby łatwiej się nakłada niż...
I tak, i można poprawkę zrobić, a tu poprawek nie ma, trzeba spróć, żeby to poprawkę zrobić. Nie?
Mhm. I tutaj widzimy naprawdę takie delikatne różnice, jak chociażby to, że te kwiaty są w wodzie, więc to trzeba też w jakiś sposób tu ukazać i te, te detale, to musi kosztować bardzo dużo pracy.
Bardzo dużo pracy, bo jak przykładowo taka wełenka jak te anilanki, czy tam coś tam, to jest cienkie bardzo. A ja niektóre nawet rozdwajałam, żeby to dać radę. Tu zrobić na przykład tu dwa, w to i z powrotem, żeby było widać kreskę, nie? Bo jeżeli w jedną stronę, to będzie co druga widać na osnowie, nie? Bo to jest osnowa, to jest wątek, nie? I na tej osnowie by było co druga widać jakiś tam ten kolor, a tu musi w jedną i w drugą stronę przerobić, nie?
Mhm. Jeśli chodzi o rozmiary tych prac, tutaj widzimy taki format. Jakie, jakie formaty Pani tworzyła?
No, metr na siedemdziesiąt.
Mhm.
To takich, takich różnych tam trochę słynnych malarzy. Van Gogha mam irysy i przykładowo muchy, tam te panie różne, no takich różnych mam trochę. To są techniki dywanowe, nie?
Mhm. No ciekaw jestem, ile pracy to kosztuje, ile czasu należy poświęcić, żeby takie dzieło powstało.
Czasu dużo potrzeba, dużo potrzeba, no ale wiadomo, ile to kosztuje, nikt nie da tyle pieniążków, bo to inne czasy. Kiedyś jak ja pracowałam w Artesie, to takie na przykład narzuta z wełny nowozelandzkiej na kanapę i na fotel kosztowała dwie pensje. Dwie pensje to kosztowało, no ale teraz nikt nie da dwóch pensji za jakąś tam pracę, nie? Na takich zasadach.
Czyli dzisiaj trudniej byłoby sprzedać, więc wyżyć z tego.
Sprzedać, tak.
Dawniej to była, te zakłady działały w zupełnie taki normalny sposób. To nie była praca dorywcza, prawda?
Nie, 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 to bardzo dużo. Tylko że nasz zakład dawał może w takich prezentach trochę, nie? Po tych całym tam mojej, do Gdańska, do Warszawy, w Kozienicach, jakaś bitwa pod Cedynią. Kiedyś projekt tej, tego, tej pracy kosztował trzysta tysięcy, w tych siedemdziesiątym może ósmym roku. Ale naprawdę to była duża praca, ale to są tamte prace, to są duże. Nie tam siedziało przy tym krośnie kilka osób, nie?
Takie na całą ścianę.
No, na całą ścianę to były, to były duże prace. Nie?
Hmm. Właśnie, jak dużo osób, osób pracowało w takim zakładzie?
No bo to były i gobeliny, i kilimy, narzuty na kanapy, na fotele. Były na przykład później takie, był projekt robiony y, spódniczki, bo to z cienkiej też było robione tkane, y, że na przykład materiał, kupony takie były, czy, y, czy no właśnie z cieńszej nitki były też nakrycia na kanapy, na fotele. No dziś ja wiem, może Ze sto pięćdziesiąt na pewno. Bo to musi być dział, dział przygotowawczy, dział pszenniczy, bo na przykład przychodziła wełna nowozelandzka z Nowej Zelandii, tu była gręplowana, tu była yy, yy, no, przędzona i tu była farbowana, nie?
Mhm.
No to kilka tych działów było, nie? Takich, żeby, żeby to przygotować. Na przykład yy, te różne, te cieńsze, to też trzeba było na te yy, takie, to były takie z, meta, z tego, z takiego grubego kartoniku i na to były nawijane te nitki, żeby do tego czółenka włożyć. Nie? No to dużo ludzi, o, osnowę usnuć, założyć, jakiś tam pomocnik, magi, ten majster, no trochę było ludzi.
Mhm. I tutaj głównie kobiety się tym zajmowały?
Kobiety tkały, a panowie tam ewentualnie do snucia osnowy, do, do naprawiania może, jakiś stolarz, jakiś taki, o, to tylko tacy byli. Tak to panie pracowały.
Mhm. Teraz przejdziemy do kolejnego wątku, więc pozwolę sobie te piękne prace tutaj odsunąć, a pokazać ten piękny haft szkoły puckiej.
Tak.
To jedno również z Pani dzieł, gdzie zrodziła się ta pasja do hafciarstwa i do haftu kaszubskiego.
Tutaj taka pani mnie namówiła, żebym brała udział w konkursach. No i tak po prostu. A żeby w konkursach brać udział, no to trzeba robić pracę, przynajmniej trzy mieć.
Mhm. I od, od kiedy się Pani tym zajmuje?
Zajmowałam się, jak była pierwsza wystawa w Wejherowie, to dawałam na pierwszą wystawę w Wejherowie. Później pani Kirkowska z Wierzchucina przyjechała do mnie na zajęcia, też mnie poprosiła, żeby wziąć udział w tym. No i w Dolinie tam też kiedyś dałam. Linia już wcześniej tam robiła te konkursy, ale Wejherowo to jako moja pierwsza, moje, to były moje pierwsze właśnie, za, rozpoczęłam na te konkursy dawać, jak Wejherowo rozpoczynało. To tam, nie wiem dokładnie, który tam był, ale to jest kilkanaście już, nie? A to moja już ostatni dyplom, <clears throat> gdzie dałam pracę na wystawę, bo, bo
Mhm. Rok dwa tysiące dwudziesty trzeci.
tak, bo takie, bo to muszą być zawsze nowe prace, nie mogę powtarzać się, ale żeby takie prace duże, bo to jest ta mała praca dosyć, duże zrobić pracę, to tak trzeba z pół roku posiedzieć trochę, nie? Trzy prace.
Na przykład obrus.
Obrus, tak, a jeszcze najwięcej to takim, dla mnie to był czepcowy, bo każdy miał obwódkę, pojedyncze niteczki, każdy motyw. I to najwięcej te, czasu zajmuje czepcowy. No mam zrobiony czepcowy też.
Mhm.
Robiłam.
Tak. Co Panią fascynuje w tym hafcie, co, co sprawia, że gdzieś tam wiemy już, że to Pani Kirkowska między innymi w jakiś sposób Panią zachęciła, ale jeżeli chodzi o sam ten wzór, o samą tę czynność, w jaki sposób to Panią wciągnęło?
Tak. I pani No bo to są teczki, wzory, kolory, gdzie jaki dać, o, na takich zasadach. A tutaj pani świętej pamięci, yy, pani Kamionka Jadwiga. Ona właśnie też, bo ten pan yy, Hinc, czy coś takiego, on też tam do tych Zrzeszenia Kaszubskiego należał i szukał, żeby ktoś tam wziął ten udział w tym konkursie w Wejherowie. No to on poprosił to panią Kirko, to Jadwigę Kamionkę, no i ona mnie tam poprosiła i tak. I tak się wciągnęłam. Ale już zakończyłam. Starczy z tego, bo to szkoda trochę czasu, bo to tyle czasu się siedzi i robi, nie?
Mhm. Czy była Pani w jakiś sposób związana z grupą hafciarek? Bo takie grona osób zajmujących się haftem też istnieją.
No tak, tam kiedyś trochę do Wejherowa przyjeżdżałam. No tutaj w Redzie to tak nie było takich, nie? Ale, ale należałam do tego kunsztu, gdzie tam też od, od samego początku, gdzieś tak do dwutysięcznego, gdzieś, gdzieś, które dwutysięczny, już nie pamiętam dokładnie, dwudziesty piąty to gdzieś do piętnastego roku do tego kunsztu należałam i też skończyłam, bo mówię, trzeba kilka pracy mieć też, nowych, bo mam takie konie, ale, ich tu, ale tutaj chyba mam te konie, jedne na tym zaproszeniu, czy na tym, no ale ktoś się przyjrzał, to i pamięta, bo tu właśnie ten to są ci pierwsi z tego kunsztu. I mam tutaj tkane konie moje, to jest takie właśnie z grubszej wełny.
Mhm.
Jak dałam raz na wystawę i później drugi raz, to ludzie pamiętali, że to już było na tej wystawie, nie?
Tak. Tak.
Znaczy z tego kunsztu, co nie, to już wiadomo.
Mhm. Tak, tutaj wracając do tkactwa i do tego okresu, kiedy już przeniosła się Pani do Redy, gdzie były te kursy, kim byli uczestnicy? To były dzieci, osoby dorosłe?
Yy, najpierw były dzieci, a później osoby dorosłe. I takie panie z Pucka przyjeżdżały i tutaj. I później jak pani Kirkowska skończyła pracę, poszła na emeryturę, też nie Kirkowska, tylko świętej pamięci Jadwiga Kamionka też przychodziła do mnie na zajęcia. Jak i starszych trochę też było więcej ludzi.
Mhm. I czego dokładnie się uczyli?
To zależy, bo gobelin, pani Jadzia, świętej pamięci, to ona uwielbiała gobeliny robić. A gobelin to jest tak trochę, nie jest takie łatwe, żeby zrobić, żeby to wyglądało. A drugie panie robiły techniką dywanową. Technika dywanowa, no wiadomo, osnowa, tu jest wątek, się przerabia, węzełki się wiąże i z, i z, yy, z tego, ze wzoru jest krateczka, ta jedna krateczka to jest jeden węzełek. I to się tak, i takie łatwiejsze nie jest praca.
Mhm.
Mhm.
Dywanowa.
I ile trzeba poświęcić czasu, żeby posiąść tę chociażby podstawową wiedzę, żeby można było techniką dywanową coś stworzyć?
To zależy, to widać od razu, bo jako dzieci, jako tego, widać, że można jednej osobie takie kilka razy wytłumaczyć, a jedna osoba od razu łapie, jak to się robi. Nie? To nie jest trudne. Dywanowa nie jest, to też nie jest, to jest takie cerowanie dosłownie, tylko trzeba kształty wyrobić, nie? Żeby to później wyrobić w inny kolor. To nie jest trudne, tylko trzeba
Trzeba poświęcić się temu.
poświęcić czasu i wszystkiego.
Mhm. I jeśli chodzi o wystawy Pani prac, gdzie można było obejrzeć te tkane obrazy?
To właśnie w tym kunszcie zawsze były, nie? Ileś tam tych, tych nowych. Później byli w bibliotece, w Bolszewie były prace robione, bo akurat żeśmy robili w maju wystawę i szybko robiłam te świętej pamięci papieża Jana Pawła drugiego, nie? To zrobiłam taką pracę to techniką dywanową. No tam miałam tych różnych wystaw takich trochę, nie? Ale mówię,
I ile prac na takiej ekspozycji było mniej więcej?
no, kiedy może i z dziesięć, nie?
I na każdej wystawie inne, jak rozumiem. To nie było tak, że jedna wystawa gdzieś tam wędrowała.
Nie, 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 nie. To takie różne były, różne. I tutaj jak mówię, w kunszcie to myśmy co roku i to jest tak w październiku te wystawy, nie? Można było wystawiać swoje prace. Ale już teraz zakończyłam.
No właśnie, o to chciałem spytać. Już Pani nie pracuje ani w zawodzie tkackim, ani, ani nie zajmuje się tym.
Nie, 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 nie.
Czy gdzieś ma Pani jeszcze takie myśli, żeby jeszcze wrócić do tego, żeby coś spróbować, czy, czy takie po prostu jakieś, jakaś potrzeba wyrazu artystycznego jeszcze w Pani jest?
To jest, wie pani, na takich zasadach dla mnie to nie jest nic, usnąć osnowę, zrobić ten wątek, zrobić tą technikę tam na przykład dywanową, węzeł, no to tego się nie zapomina. Bo to w młodych latach się nauczyło, tego się nie zapomina, nie? Bo osoby może, które już tam w starszym wieku uczyły się, to trochę gorzej zapamiętać. Dla mnie to nie jest usnuć osnowy, to musi być wiadomo, że to musi być, jak do dywanu, to musi być do pary, nie? To nie może być jedna nitka osnowy gdzieś tam, to są do pary, po, boki są podwójne nitki, żeby było bardziej mocniejsze. Dla mnie to nie jest trudne, nie? Dla mnie to tylko mówię, że po prostu mam tych prac narobionych, pochowanych, rozdanych w prezencie i tu, i tam. I, i jak byliśmy u takich znajomych w dawnym N R F U, to, to też zawiozłam pracę. No i tak trochę porozdawanych tych prac. No. To już mi się nie chce więcej.
<laughs> Ale te wszystkie prace tutaj są warte tego, żeby, żeby je podziwiać, zwłaszcza że no jest tutaj widać ten kunszt, jest widać dużo tych detali, więc bardzo dziękuję Pani za rozmowę, no i wszystkiego dobrego.
A dziękuję nawzajem.